Zadanie trzecie. Liczba dwukrotnie większa od logarytm z trzy plus logarytm z dwa. Mhm. Logarytm z trzy plus logarytm z dwa. Przypominam, że jeżeli podstawa logarytmu nie jest podana, oznacza to logarytm dziesiętny. Tak jak w przypadku pierwiastka, jeżeli nie jest podane, no to domyślnie rozumiemy, że tu jest dwójka. Ale to nieważne. Ważne jest, że podstawa w obu logarytmach jest ta sama. Tu też jest dziesiętny. Bo wtedy możemy to zapisać za pomocą jednego logarytmu, gdzie te liczby logarytmowane się mnoży. Czyli będzie to logarytm dziesiętny z sześciu. Ale teraz, jeżeli zadanie mówi o liczbie dwukrotnie większej, to znaczy chcemy wyznaczyć coś takiego. Coś takiego. To w takiej sytuacji, kiedy mnożymy logarytm przez liczbę, równie dobrze ta liczba może, że tak powiem, wskoczyć tutaj do liczby logarytmowanej jako wykładnik. Czyli mielibyśmy logarytm z sześć do drugiej, czyli logarytm z trzydziestu sześciu. Logarytm dziesiętny z trzydziestu sześciu jest odpowiedzią, która w arkuszu znajduje się pod literą B.